I cześć, witajcie, z tej strony PiterSzefowy. <clears throat> Dzisiaj sobie zagramy Minecraft. No to taki serwer próbujemy wbić. Będziemy wbijać na serwery stąd. Na przykład na to wbijemy. I na to będziemy wbijać. Na nim jest 31 osób. A dzisiaj jak coś to gramy na innym koncie, ponieważ na razie muszę korzystać z tego konta. W sensie Game Passa dokupiłem. Nie chce mi się co chwilę przełączać, nie? Dobra, kopiujemy IP. Zostawcie na start łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. O, jest. Aha, whitelista jest. A to nic. Nie będziemy robić nic innego jak szukać kolejnego serwera, nie? Online skype.ml. Tu jest domena na tym. Jest whitelista. Drop smpo.tk. Wyłączony. A właśnie chodzi mi o to, że <clears throat> ja bym chciał wejść na jakiś taki serwer jakikolwiek, nie?
Cox mc.pl. W komentarzach możecie pisać do IP do różnych serwerów. O! Mamy. Mamy to. Wbiliśmy na serwer. Patrzcie. O. No jak widzicie, no nie mam skina na razie, ale sobie ustawię. Więc zero pluginów. Help. Dobra, szukamy. Shiba SMP. Sprawdzanie połączenia. Ja na takie serwery wbijam. You are not whitelisted on the server. <clears throat> Ktoś jest. Patrzcie to.
Dobra, mamy to. Brawo. Regulamin. Regulamin, miłe rozgrywki, nie wyzywaj innych, nie proszę admina za to ban. Cheaty ban, no to wow. Nie spamuj mut. Nie wykorzystuj błędów gry. Nieznajomość regulaminu nie zwalnia z jego przestrzegania. Nie proszę admina za to permuta. Ale co ty chcesz? Dobra. O, ja mam fajny pomysł. Teleportacja. Serio poza spawnem jest. Dobra, nie chcę o tym gadać. Jakiś powalony ten serwer. Czekaj, to jest jeszcze jakie są kity. Elita, sponsor VIP, VIP. Rangi T, T i T. Wymagania do otrzymania. No właśnie, zostaw suba, będę miał rangę ty.
Musisz regularnie nagrywać filmy, na przykład 3 razy w tygodniu. Konto musi być nowe specjalnie pod serwer. 2 filmy muszą być dobrze zrobione. 3 filmy muszą być zachęcające do gry na serwerze. 4 na filmach musi być IP serwera. 5 musisz podać nazwę konta adminowi. Na filmach bądź dobra. 7 na filmach nie obrażaj właścicieli. 8 filmy reklamy powinny trwać co najmniej 15 sekund. Film około 5 minut. Filmy powinny zawierać gameplay z serwera. Dobra, i tak mi się nie uda. Zobaczymy sobie, co oni mają na sklepie. Serio? Nie. Adixu, nie dam ci. Tata, włamiesz się na moje konto. <clears throat> Pa. Dobra. Jakiś powalony gościu. <clears throat> <clears throat> Dobra, wbijamy na to. Chociaż to lipa. Dla rodziców. Minecraft dla rodziców. No box PvP. Kur. Boże, znowu samolot leci. Dobra, wbijamy. Dawaj, dawaj. Co się zacinasz? You are not whitelisted on the server. Na tym jest whitelista czy nie, bo ja nie wiem. Losuj serwer. Walon.pl Walon.pl. Błąd autoryzacji. Dragoncraft. No w końcu! No jest wymagana paczka, no to zainstaluję.
Co? Dobra, survival. Ej, ale tutaj ładnie mają porobione. Ej, spoko. Spoko. Ale kitów nie ma. Serio to są liderów startowej darmowej temy? Ale ładnie mają tam porobione te tekstury. Ładnie. Przerwa techniczna. Ja wiedziałem, że w końcu będzie ta przerwa techniczna na RGNC. A jutro spróbujemy na to wbić. Dobra, wbiję na jakiś tutaj z tego o datę na przykład. Wbiję. I to by było na tyle w tym odcinku, więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Jak będę w stanie, to nagram dzisiaj drugi odcinek. W sensie dzisiaj wleci, jak wleci ten odcinek, który oglądaliście już, to jutro w następny dzień będzie kolejny. Dzisiaj nagram się. We wtorek będzie kolejny, a w poniedziałek będzie tu dwa odcinki. Więc trzymajcie się. Pa, zostaw łapkę w górę i suba.